Siema. I pewnie się zastanawiacie, co ja znowu od was chcę. Myślicie, że skupię się tylko na tym, że na Go to Hell będę mieć walkę z Ultimo Combo, ale nie. Widzicie, chcę stworzyć rewolucję w PPW. A więc teraz mam nowego tag team partnera. I zapraszam go. Właśnie w tym momencie.
And it goes a little something like this.
Tak. Tak, to ja jestem nowym partnerem Jeffa. I znaleźliśmy wspólny sposób. Spójrzcie na naszą twarz. Czapka, bandanka. Normalna, jak gang. I dlatego pomyśleliśmy długo nad nazwą, tak potajemnie, żeby żaden nas niczego nie widział. I powiedzieliśmy, że nasz tag team będzie miał nazwę
Warsaw Gang.
Dokładnie. I miejmy nadzieję, że nam się uda pokonać jak najwięcej rywali. Ponieważ gang jest zawsze najlepszy. Co mam więcej do powiedzenia? Czekamy tylko na walkę.
Zaczynamy walkę pomiędzy Edno a Red Powerem. Do boju. Edno i widać, że pierwsze uderzenia są od Red Powera, który zaczyna dominację, ale już szybkie wyniesienie od Edno. I Red Power obolały, ale teraz kilka kopniaków. I Edno chyba chce wykonać splash. I czy wykona? Nie, jednak jest kontra. I walka przechodzi trochę dalej. I wow, niezły spadł. I Red Power z rozbiegu chce wyskoczyć, ale nie doskakuje niestety. Edno był trochę dalej i kilka uderzeń. I teraz duszenie. I Edno dominuje i nikt mu tym nie zaprzeczy. I teraz kopnięcia od Red Powera i wow. Red Power szybko, szybko a nie kontra od splasha i Edno. Edno wstaje i jakaś akcja, no, wyniesienie i kręciołek i wow. Dobra, Edno idzie i kopniak i wow.
I Red Power i splash. Teraz czy podepnie? Tak, podpina. Ale Edno kontruje. I wyniesienie, kręciołek i o, wow. I pierwsze uderzenia i clothesline. Dobra, Red Power. I Edno chce wykonać czoł, a nie kontra i wow. Ale uderzenie i Philly i Red Power ląduje, a i kontra. Pierwsze uderzenia i chcemy przypomnieć, że już niedługo będzie gala Go to Hell. A więc idziemy dalej. Jak widać, kolejny clothesline od Red Powera. I teraz chyba była dźwignia na rękę, ale Edno wstaje. Edno coś, jakieś gesty daje, ale wow. I wow, niezła akcja. I teraz specjalnie dla was robimy akcję, zobaczymy to z góry. Jak widzimy, czyżby... Wow. Dobra. I szybko wracamy. Edno już odchodzi. Red Power zmęczony i to strasznie jest. I teraz... No. I... Odlaj... Nie no. To już jest po prostu szacunek niesamowity dla Edno i one. Ale szybka kontra i zniewaga dla Edno. Klepnięcie w zadek i kopniak. I oczywiście co tu będzie, co tu będzie, ale Edno kontruje i... Ale Red Power się nie daje i wow. No nieźle. Obaj już są strasznie zmęczeni. Walka trwa od 4 minut i 25 sekund. I podepnięcie. I 1, 2 i 3. Tak, proszę Państwa, zwycięzcą tej walki jest Red Power! Tak, tak, tak. Edno po raz, można powiedzieć, kolejny przegrał od ostatnich razy. No i
Słuchaj jedno. Po tej walce rozumiem, że możemy mieć ze sobą konflikt, lecz ja go chcę od razu rozwiązać, nie chcę mieć nic na głowie, więc podaj mi rękę.
Pierwsza rzecz jest taka, że ja mam trochę inny sposób na pokonanie.
Wow.
Jakby coś ci powiem. Pokonałeś mnie, a ja cię wyzywam tam, gdzie jest największa moja energia, która mnie doładowuje. Go to hell!
Mam do was ważną sprawę. A o co chodzi? Oczywiście o mnie, a o kogo innego. O co chodzi tak? Jestem najbardziej rozpoznawalną gwiazdą PPW i to ja powinienem być mistrzem PPW, posiadaczem pasa PPW. Czy ktoś może w końcu zwrócić na mnie uwagę? Ponieważ ja jestem odlotowy.
Weź mikrofon.
Powiedz mi, co ja niedawno zdobyłem? To chyba o tym świadczy. A jak to się zdobywa? No. Moment.
Zauważmy, jak wygrałeś ten pas przez...
A kto to zdobył? Kto zdobył walkę Money in the Bank? Ja. A dzięki czemu?
Dzięki takiemu słabeuszowi jak Ninja, Edno czy Black Tiger.
Nie dałbyś rady żadnemu z nich, a zwłaszcza mnie. Nie to, że ja będę się chwalił jak on, tylko ja po prostu stwierdzam fakty, żeby nie było. On jest odlotowy, a ja jestem lubiany.
Chcesz faktów? Kto przegrał na Neomeni pierwszej walce wieczoru? Czy to nie ty?
Poproś o walkę o ekstremalnych zasadach.
Tak jest. Dobra, zaczynam walkę. Na zasadach ekstremalnych. Ultimo Combo to jest bardzo tajna misja. Tej walki nie powinni się... Oh man! O, tak jest wymiana ciosów. Ale Ultimo Combo jest lepszy. U, kopniak. U, ale pięknie to wygląda. Wyniesienie i kolanko. Sobie tutaj usiądę. Wyniesienie! Walizka! To finisher, nie powiem kogo.
Cicho! Ultimo wygra!
Tam jakiś dziwny fan jest. Oh my goodness, wyniesienie jedną ręką.
O!
Wymyślony przez Dark School'a.
Ultimo combo wygra! Wow! Piękny!
Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Fajnie, że byłeś w kamerze.
No dawaj, dawaj!
O, kopniak.
Niemożliwe! Ultimo, uda ci się!
O!
Uda ci się, Ultimo!
No way, no way, no way.
Uda ci się, Ultimo! Combo!
O!
Uda ci się, Ultimo! Brawo!
No, uda ci się przegrać!
Uhu!
Uda ci się przegrać!
Dalej.
O, finisher Team Combo! Koniec!
Ej, to Ultimo Combo wygra!
Pinfall Man!
Nie! No wiesz co?
Ty, ty, ty. What? Co?
Wyrzuć, wyrzuć.
No co?
No weź, w ogóle!
Jeff ucieka? Jeff ucieka! O!
O ty kurde ty! Jak się zaraz dorwę!
Ochrona, kurwa mać!
Ej, nic nie robimy!
Kurwa mać, ochrona! Kurwa mać!
Kurde!
<laughs>